W dzisiejszym odcinku.
To będzie... Ty! Nie, ty się chyba. Coś się zepsuło, zaczął przerywać. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wreszcie wybiorę się na pierwszego vloga z GoPro z moim przyjacielem Dawidem. Pojeździmy sobie na spaliniokach. Nie wiem, czy ja nie wezmę sobie hulajnogi pierwsze, żeby sprawdzić po prostu, jak się sprawuje na asfalcie, bo nie była sprawdzana. Wszystko tutaj przygotowane, szelki, baterie. Trochę tutaj syf na warsztacie, ale dzisiaj niedziela, więc syfem się nie przejmuję. Dzisiaj nic na warsztacie nie będziemy robić, po prostu będzie to vlog. Także zapraszam was. O, wybrudzony obiektyw. Zapraszam was do oglądania odcinka. Puchu! Jedziemy na rowery. Puchu! Kocie! Cyk, puch. Okej. Hulajnoga. <laughs> Trochę usyfiona i brudna, ale zobaczcie, siedzonko dorobiłem miękkie. Co prawda brzydkie trochę i nieestetyczne, bo nie miałem skóry, więc dałem tylko stary worek i gąbkę dosyć grubą, ale jest wygodnie. Teraz się fajnie na tym jeździ. Kluczyki są w środku. Sprawdzę, czy zagada. Procedura odpalania wygląda następująco. Kluczyki są, paliwo jest, więc teraz pompujemy. Tak z 5 razy porządnych pompnięć. Tak jest. Ssanie do góry. Kluczyk w pozycji zapłon, wyświetla się napięcie. O, dziwo, nie spadło poniżej 12 V. No i teraz rozrusznik. Pali! Można już nawet wyłączyć ssanie. Trochę kopci, bo ma bogatą mieszankę. O, kosiarkę też będziemy reperować, ale to na wiosnę. Czekajcie, nie wyjadę stąd. Tutaj też mam ciekawy układ pomiarowy, to też wam się... Wszystko na spokojnie. Nie zostawię was bez filmików. O, mam jeszcze wam wiele do pokazania. Dobra. O, odpalił elegancko. Dobra. Luzik. Ale ja sobie siedzę. Kamerka, no nie? I patrzcie się. <laughs> Co jest? Z czego się leje? Masakra, dobra, zgaszę. Bo Dawid szybko nie przyjdzie. Rudy kocie. Rudy kocie, na zdrowie. Uważaj. Uważaj. Chodź. Chodź tu, rudy kocie. Jedziemy. Co? <laughs> Kurde, Dawid się spóźnia, a ja już nie mam co robić, więc przejadę się na tej hulajnodze.
Bo naprawdę muszę coś robić. No nareszcie, ziom! Myślałem, że się nie doczekam. <laughs> No właśnie, a zaczyna lać.
Właśnie zacząłem.
Siemanero. Witam. To co, pierwsze po wachę jedziemy.
Wiesz co, ja myślałem, że skoczymy do mnie i ode mnie Hondą skoczymy po wachę, już będzie lepiej, niż przesiadać się potem zaś przyjeżdżać tak.
Ty, no dobrze, dobrze.
Lepsze, no.
Czy jedziemy normalnie do ciebie?
No, na rowerach.
To muszę wziąć karnister, bo mam...
Ale ja mam się dycha bańkę.
A masz! A, to dobre.
Ja ci dalej już pełen bak.
To jedziemy. To ja jestem ciekawy, czy to ujedzie w ogóle. Muszę wymienić zębatkę.
O, siadnąć się na tym, da?
No, nawet się siadnąć na tym da. Chłopie, widzisz, dorobiłem z worka. Tylko tylny hamulec nie działa, bo się zacisk zepsuł.
Nie wszystko musi działać.
Właśnie. Ale zarąbiście.
O Jezu.
Pal to, dawaj.
Ja się tu polił.
W prawo. I rozrusznik, już masz rozgrzany silnik.
Który to był?
Ten zielony. <laughs> To jest to! To jest to! Dużo mocy, dawaj! <laughs> Dawaj, przejedź się.
Nie jestem przyzwyczajony do takich głośnych jazdy.
Wiesz, chcę się tylko tym przejechać, żeby to rozjeździć trochę.
Nie, ale to będzie zapieprza 40 Anglii.
Jak tylko się zmieni zębatkę, bo...
Ale nie, no chłopie, ona w pewnym momencie łapie obroty takie, że...
Rezo, no!
No i...
Sprzęgło załapuje jakby.
No, sprzęgło załapuje i on ma niewolne obroty i nie ma problemu.
No. Pa, nawet klakson jest, sobie światła są.
Chłopie, to jest fajne w tym najfajniejsze chyba, że tu robisz tak.
Że ten zapłon, że ten zapłon. To jest coś pięknego, to jest coś pięknego.
Ale chłopie, patrz, patrz, opóźniony ten start, widzisz, patrz.
No, czekaj, bo nie zawsze łapię. Ten przekaźnik, znaczy ten... Popatrz, on nie zawsze... O. Nie zawsze ten. Ale ładnie, pali fajnie, pali fajnie.
Tyle dobre ładowanie.
<laughs> Ładowanie jest trochę słabe, ale jest.
Taką mniejszą, wiesz?
<laughs> Ty, no to trzeba by było powiedzieć, to bym opie...
A to mi się też, nie wiem, czy to jest ta sama rama jak u ciebie.
Może, czekaj. Tak, to będzie... Ty masz jeszcze większą, ty masz 50, a ja mam 46.
A rura długa ta, górna? Ile ma długości?
Rura górna ma 53.
To 58 ma ta.
No to ta jest większa od mojej.
No, a tylny trójkąt, Michał? Tylny trójkąt, wiesz, ten co idzie pod skosem, skośny.
Ten?
Tylny trójkąt, ten, skośny.
A ten!
No.
Dobra. Ale to raczej już będzie standardowy rozmiar. Czekaj, ile to ma? 50.
No, ta też.
No to widzisz.
A dolny?
Dolny ma... Przy okazji widzowie będą... 43.
No to to samo.
Ty, no to kurde, kupuj, kupuj.
Tył jest ten sam.
Dobra rama.
I Jackshaft chyba też wejdzie.
Właśnie, jeszcze takie ogłoszenie. Będzie zbiórka. Będzie zbiórka na Jack Shifter. Jeśli nie wiecie, co to jest, to Jack Shifter.
A sprawdź długość główki. Od tego, od dolnej bieżni do górnej.
Czekaj. To?
No, tu Michał.
Wytłumaczcie, to jest Jack Shifter.
To jest coś takiego, że przekazuje wam na...
13.
Ile?
13.
15 tu było ile, bo nie zwróciłem uwagi. 105, to jest 15, no to...
No. To macie skrzynię biegów i bardzo ją byśmy tu chcieli wsadzić.
Idzie sobie normalnie napęd ten, normalnie macie tą 415 łańcuch, idzie dotąd. I potem macie przekładnię, idzie, macie nową korbę całą prawą, która ma wolnobieg.
Tak, tak, z grzechotką. Tak, wolnobieg ma.
I przechodzi wam jakoś napęd na korbę i potem macie przełożenia te.
I trzeba przerzutki, tak.
I to jest fajne.
I jesteśmy bardzo ciekawi, jak tylko się uda zebrać kasę, a to kosztuje około 7 stówek, bo trzeba się liczyć jeszcze z tym, że przerzutki i wszystko, to zrobimy coś takiego i zamontujemy to i pokażemy wam, jak działa.
I sprawdzimy, czy to jest zgodne, bo tego jeszcze w Polsce nie było.
Tak, tak, tego jeszcze w Polsce nie było, więc zakładam zbiórkę, już teraz zbiórka będzie, jak będziecie ten film oglądać. Także link macie w opisie, jak chcecie, to wpłacajcie. Dobra, to co robimy?
No, jedziemy po paliwo.
Jedziemy. Po paliwo. Kurde, zaczyna kropić, to mi się nie podoba. A jakby co, to tu mam taki zbiorniczek na wachę i trochę tu mam jeszcze w zapasie. No. Po izopropylowym alkoholu. Dobra, czekaj. Nagrywa się, baterie są, można jechać. Cyk. Dawid, stań tu ze mną, sprawdzimy wytrzymałość. Czy mi się to nie złamie, jak pojadę. Tutaj, przy tej główce.
Tak, to ino z głową.
Stań i trochę nawet poskakajmy po tym.
Nie, to nie pęknie.
Mocno, dawaj.
Jak dwa chłopa skaczą, to nie pęknie.
Kurna. Czekaj, nic się nie stało? Nic się nie stało. Te! Mocne to!
To nie pęknie.
Nie pęknie, nie ma bata. Fajnie, trzyma się. Dobra, można jechać.
Jest 140 kilo.
Można jechać.
Ile jadę? 40 na godzinę to jedzie! Ja nie wiedziałem, że to aż taką ma petardę! 4 dychy?
42. A to jest full gaz?
Pierdzielisz? Nie, znaczy full gas był, ale chłopie szybko to jedzie.
Chodź tędy, bo tam ludzi idą.
Dobra. Jaką to ma moc? A mówili, że to wolne jest, jak to jest takie szybkie jak spaliniok. Patrzcie się, ja go doganiam. Normalnie. O kurde, bo to... Dobrze, że wziąłem stare gacie, słuchajcie. Ale chłopie chlapie to błoto.
Uważaj, ja cały z błota.
Ja też. Ale fajnie się jeździ, tylko jakby nie to błoto.
No, to masa, ja bardzo blisko nie
Cholerne. Jesteśmy u Dawida. Op. Dobra, niech się silnik ostudzi. To jest kurde cud techniki, patrzcie. O kurde. Przekręcamy kluczyk na zapłon. I jedzie. I pali. I można jechać, nie pyta. O kurde. Niedobrze. Bardzo niedobrze.
A wyłącz nagrywanie, pokażę mam jak to chodzi.
Mam wyłączone, ale Dawid, patrz co się stało. Puściła mi opaska i wydech luźny. Tak być nie może, bo mi cały silnik zaraz się poluzuje.
Mama, takie gwarance.
No właśnie, nie wiem, czy się nie przetopi ta tytyryta. Jakby to na druta wziąć.
Tu złóż.
No wiem, że to dwusuw, ale...
Tym możesz takie temperatury.
Dobra, do siebie dojadę. Najwyżej ściągnę tłumik i... <laughs> To bez... Ale by było głośne wtedy.
I to ładnie płodzi.
No.
Myślę, jak założę inną ramę, to tu będzie sztos.
Będzie, chłopie, będziesz miał tyle miejsca. Tu wsadzisz turbinę, tu w ogóle tu wsadzisz.
Gazik nie. No, panie, opie, tu będzie 200 koni.
Tu będzie gaźnik inny, większy. Jack shifter. Jedna setka i druga setka. Ale jest ładny ten kastrol, taki różowiutki.
Druga setka.
O, bo już na jednej nodze ustać nie może.
No i 66.
No, na zachętę daj tam trochę.
No. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Wiedziałem, że tak będzie. Trzeba jeszcze raz to zanitować, albo najlepiej dać śrubę na wylot. Bo nie, no tak to nie może być. Chociaż jak Dawid dał tę trytkę, to może już będzie lepiej. Wczoraj my światła robili w Hondzie, lutowali. To jest cud techniki. O. A, bo ja jadę, zapomniałem. <laughs> Ja nie mam...
Ale za 12 dni egzamin, więc zobaczymy, jak to będzie.
O kurde, ale te masz krótkie nogi. <laughs> Ale znowu teraz do Hondy. Z Golfa do Hondy.
A się najeździł tym golfem wczoraj.
No. <laughs> Nie no, wczoraj byłem w szkole przecież. Główną jedziemy. Sim.
Honda, tym razem ty nie.
<laughs> Tym razem ty masz dość.
A ty masz nawet bez sprawdzania turbiny widzę.
No.
<laughs>
<laughs> No, 98 jest dobre.
Teraz
No. Co to już byś chciał.
Teraz
<laughs> Ile? 10 litrów?
ja 5 dych.
Nie za dużo?
Tak.
<laughs> Dobra, to ja idę do auta. Piękny samochód, zobaczcie. Tutaj jaka tapicerka, tutaj taka wstawka, jakby z drewna, drewnopodobna. Tutaj radio moje z Matiza, z Blaupunkta. W ogóle taka ogromna kierownica. Nie no, ten samochodzik to jest po prostu cud techniki. Bardzo fajny. Blacha nawet się trzyma. Wszystko jest spoko. No, Dawid już idzie, więc jedziemy. Szkoda czasu. Tu mam trochę starej wachy. Ale mu kopci. Lepiej mu dać trochę więcej na zachętę. Zrobiłem se tak, dolałem tu trochę kastrola tak na oko. I teraz do tego doleję jeszcze tej wachy. Wymieszam i wleję se do hulajnogi. A nie, jeszcze się nie wyczerpało, ale już jest na zero, więc trzeba wymienić. Kuźwa, będę miał rękawiczki z wachy.
To wyparuje.
To sobie będę musiał ściągnąć jedną rękawiczkę. Dobra, danke schön.
Wejdź sobie do swojego, dolej sobie optyka i ci doleję jeszcze.
Dobra.
To dolewam na rezerwa mi się świeci.
Jak mi się tu to kiedyś zapali <laughs> pod dupą, a wylecę w kosmos, <laughs> to będą jaja.
Nie będzie można jeździć bez znaczenia.
Wydech przekładamy z mini pocketa, tylko go trzeba pierwsze kupić, ten wydech. Bo tam jest taki mały dyfuzor.
A to trzeba ramę zmieniam i myślę na gaźniki i inny gaźnik PB9, nie, PB19 tam wsadzić.
To są te, co są...
Podróbka Dellorto.
A, podróbkę chcesz kupić.
Bo nie będę oryginalnego Dellorto wkładał, a te podróbki dobre są, z tego co słyszałem.
No.
Czemu na plac zabaw?
Sprawdź masę lapa.
Jeszcze raz? Co musisz sprawdzić?
Masę lapaj.
A masę lapa chcesz zrobić? Ty, zrobił. Hehe, kozak. Nie, tyś chłopie, dobry jest. Jednak coś zostało.
No.
<laughs> Tej mocy.
Przy 80 kg.
Są tam te psy. Są tam te psy.
To przeprowadzimy, bo nie chcę mi się nim ożerać.
W sumie.
On cię dziabnąć może, one lamą, a śledźcie widzę.
Serio?
No bo one są od tej chałupy tam.
To czemu nie idziemy? A, cesarką.
Bo temu, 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 temu i plecami temu.
<laughs> Dobra. Ale tam już będzie lepiej, czy nie?
Gdzie?
Ty, zobaczymy dokąd ta ścieżka prowadzi?
Do mostu i tyle. Która?
No ta, co jest od mostu w lewo.
Ty, a na razie dopiero zabłocona, chłopie.
Aha, to nie, dobra, masz rację. <laughs> Ja cię kręcę, to jest dobre! <laughs> Ale gorące powietrze leci. Dobra, waha. Kluczyki do środka. Ty, to jest piękna sprawa ta hulajnoga. Jadę se drogą, światła mam. Klakson, wszystko, homologacja. Waha jest. I ile spaliło? Czekaj. Panie, tam jest nadal tyle samo wahy w tym zbiorniku. Dobra, pal mojego spalinioka, Dawid, pal go.
Czekaj, bo inaczej na pewno nie.
O, i co? Nie chcę. Nie chcę zapalić.
A tu sprzęgła nie ma.
Czekaj.
A ty może ten kościół sprzęgłowy kijowy, nie chcesz mojego starego?
Ty, Dawid, ja sobie całe nowe kupię sprzęgło z Allegro. Za stówkę wymienię. Łącznie z łożyskami.
Chyba 119 tego co pamiętam.
Ta. Łańcuch też może w końcu nowy kupię. Pal go! Ty, zapalił mu. No tak, na zimnym. Ja mu dam. Popatrz na zimnym. <laughs> Słychać, jakby jakaś WSK jechała z tym tłumikiem, czy tam jawka.
Tam sprzęgło klej.
Tak się bawimy? No, na jego rumaka wsiadam. Co tam będę?
Całkiem inaczej. Na twoim to się całkiem inaczej siedzi. Tak jest bardziej do przodu. No i teraz dzięki wielkie, wiesz, że mi go zgasiłeś.
Ale to jest masakra.
Trzeba tutaj dać sobie tego kastrola. Nie odpali, co ty?
Co to tak trzyma?
No kompresja tu jest taka dupna.
Nie, aha, bo ty przełożenie masz.
No.
A nie, to masz... Aha, masz z przodu trójkę. Aha.
No, z przodu mam trójkę. Nie odpalisz. No widzisz, ślizga.
Nie odpala.
Ślizga.
Trzeba zrobić jak komarki powinien.
Trzeba pogłaskać. Mua, mua, mój. Daj, ja ci to pokażę, jak się to pali. Źle to masz.
No do tyłu, no wiem.
Daj mi sobie swojego odpalić.
Chodź do tyłu, chodź do tyłu.
Co, do tyłu palić?
O. To jest czego zapał? I do przodu.
Dobra, teraz do przodu.
To jest. A ja muszę do 18 to palić wyda.
<laughs> Żeby zapalić do przodu, najpierw trzeba zapalić do tyłu. Kuźwa chyba się wydech od... Dobra, Dawidzie. Nie, nie podkręcaj, broń Boże, hopie. Bo ja tam jeszcze dolałem dużo kastrola. Ale będzie kopcił.
A wiesz co, te syntetyki tak nie kopcą, wiesz?
Tak? Lepsze są. O! Nareszcie na swoim! Ale sprzęgło się ślizga, patrz.
A to chłopie mówię,
<laughs>
ale ja mu dawałem gazu, a on się obroty i
A on tylko obroty.
Dawid, mnie dupa boli od tych wibracji. Kuźwa mać. Dawid! Zepsuło się coś! Co się zepsuło? Coś się zepsuło. Zaczął przerywać i zdech.
Fajka ci dopiero.
Kuźwa, no nie wiem teraz.
Fajkę zobacz.
Ty, ale jeździł. Paliwo jest.
Go na obrotach, majster.
Tutaj coś kurde, no Dawid, nie denerwuj mnie, bo jak będę musiał pchać, to mnie szlag jasny trafi.
A my to weźmiemy go.
Tfu! Nie.
Fu, kurde.
Nie, tfu!
Czego?
Chyba, że mu się gaźnik zalał. Chyba, że kurde iskrownik.
A nie, to jeden lat.
Czekaj, a może tu się zwarcie zrobiło? No jak pol, to jak mi zaczął przerywać i zdech. Dobra, spróbuję. Ale jeszcze wiesz, że to się teraz ciężej odpala niż wcześniej. Coś ze zapłonem się stało.
A to jeszcze nie chyci?
Co?
Jeszcze mnie zobacz.
A to nic nie da, bo nie chcę polić.
Ale ja cię popchnę, będzie pedałowo.
Aha, dobra. Pchaj!
Nie. Dawid, awaria!
No to i za bardzo, jadymy.
Co?
Tylko pedałuj.
No ale chłopie się nie da, muszę pedałować. Dobra, jadamy tak. Jest górki. Kuźwa, ciekawe co to. Dobrze, że to tu. A nie. Dobrze, że mogę pedałować. O, to jest fajne. <laughs> Dawid, co się mogło stać? Ja strzelam, że albo iskrownik, albo świeca, albo moduł. Są trzy warianty.
Próbuj, to ci będzie klapka zaraz, tam do pełnej pyszczy.
Nie ma iskry. Jest! Działa! Dawid! <laughs> Działa! Nie wiem, co się mu stało. Zapytał po prostu. Zapytał i dostał odpowiedź. Dobra.
Kupię, był na Pieresa powyżej 45.
Ta? Dobra, to już jest kres podróży. Spalenia, które zapytał, ale został chyba zalany, bo tutaj cały gaźnik pewnie się pływak zawiesił. Tak myślę. I po prostu go przydało. Chodzi, taśma się <laughs> trzyma. <laughs> Kurde. Dobra. Czas nagli. Myślę, że było fajnie. Co dalej jeszcze powiesz na koniec?
A ten nie pyta i no jedzie. Z tym nie było żadnego problemu.
No, nie pytaj, no jedzie. No więc na razie, jeśli chcecie więcej odcinków, piszcie. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Dobra, Dawid, na razie. Na pewno się jeszcze zgadamy albo za tydzień, albo w któryś dzień. Trzeba robić te remonty.
No jak tą ramę będę miał, no to przerzucimy ramę u mojego, bo we dwóch to zrobimy szybciej niż żebyśmy sami, to żebym sam.
Właśnie. Tak.